Jan Brzechwa, Brudas, Józio oświadczył, woda mi zbrzydła, dość już mam szczotki, wstręt mam do mydła i odtąd przybrał wygląd straszydła. Płakała matka i ojciec gryzł się, ten Józio wszystkie soki z nas wyssał. Od 2 tygodni już się nie myje, miał czarne ręce, nogi i szyję. Twarz ma od ucha brudne do ucha. Czy kto takiego widział smolucha? Poradźcie ludzie, pomóżcie ludzie, przecież nie można żyć w takim brudzie. Józio na prośby wszelkie był głuchy, lepił się z brudu jak lepka na muchy. Czego się dotknął, tam była plama. Wołał, niech mama myje się sama. Niech tato kąpie się bezustannie, stryjek i wujek niech siedzą w wannie, niech się szorują, a ja w tym czasem będę brudasem. Chcę być brudasem. Przezwał go stryjek, Józio nie myjek, wujek doń mówił, niemyty ryjek. Błagała ciotka, Józio mój złoty, myj się, lecz Józio nie miał ochoty. Wyniósł się w końcu z domu na czyste i zawiadomił rodziców listem, że myć się nie ma zamiaru. Trudno, i poszedł mieszkać dokąd? Na Bródno.